Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage w kreacji świątecznej. Do tego konfiguracja, której na tym kanale jeszcze nie mieliśmy. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, hybryda jeden sześć turbo, dwieście trzydzieści koni z napędem na cztery koła, wersja wyposażenia G T Line z pakietem Drive Wise Plus, czyli kamery trzysta sześćdziesiąt i system zdalnego wjazdu-wyjazdu z miejsca parkingowego, plus nagłośnienie Harman Kardon w kolorze Yellow Splash z czarnym dachem. Tej konfiguracji tutaj na tym kanale jeszcze nie było. Ładna konfiguracja, ładna i muszę powiedzieć, że ten czarny dach do tego, nazwijmy to, limonkowego koloru pasuje doskonale. Fajnie się komponuje z tymi czarnymi wstawkami, nadkolami. To wszystko jest wykończone w piano black. Lusterka również czarne. Czarny dach. Inteligentne adaptacyjne reflektory full L E D. Światła przeciwmgielne w zderzaku na dole, czujniki parkowania przód-tył, kamera trzysta sześćdziesiąt, hamowanie autonomiczne w oparciu o kamerę na podszybiu i o radar. Ten radar również będzie nam działał w przypadku aktywnego tempomatu. Felgi osiemnastki, Yellow Splash, Yellow Splash z czarnym dachem. System wjazdu, wyjazdu, zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego. Podobno ten samochód potrafi również skręcać, chociaż nie będziemy tego tutaj sprawdzać. I kreacja świąteczna, czyli czapka Mikołaja i kokarda. Jak już sobie tak nim wjechaliśmy, wyjechaliśmy, podchodzimy do klamki, przyciskamy przycisk otwierania i wsiadamy już do odpalonego samochodu. Cyfrowe zegary, obraz z kamery pod lusterkiem jako obraz z martwego pola. Kamera, kamera trzysta sześćdziesiąt, rzut z góry, dwufunkcyjny panel, indukcyjna ładowarka, Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, shift by wire, selektor zmiany biegów, tryby jazdy i tryby terenowe. Tryby terenowe to snow, mud, sand, czyli śnieg, błoto, piasek. Tryb snow, on również obniża moment obrotowy silnika spalinowego, obniża również ciśnienie w układzie hamulcowym, żeby hamowanie przy takiej śliskiej nawierzchni było bardziej płynne, było mniej szarpnięć. Wielofunkcyjna kierownica, lusterko fotochromatyczne, system e-call. I odpalił nam w tej chwili silnik spalinowy. Ale obejrzyjmy go jeszcze w środku, obejrzyjmy wnętrze, obejrzyjmy tapicerkę. Tak, tym razem zmieniłem kolejność trochę w tym filmie. Wykończenie na miękko, tutaj mamy zamsz, pełna elektryka, składanie lusterek, czujnik martwego pola, widzimy tą kontrolkę w lusterku, nagłośnienie Harman Kardon, ładne chromowane listwy na progi, tapicerka zamszowo-skórzana, po środku zamsz, po bokach skóra, fotel elektrycznie sterowany, logo G T Line. Powiem Wam szczerze, że ta tapicerka mi się chyba bardziej podoba niż ta z pakietem premium dla wersji G T Line, gdzie jest odwrotnie, czyli tu jest skóra, a tu mamy zamsz. Kierownica wielofunkcyjna, ścięta u dołu, logo G T Line, podgrzewana, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu, tak wygląda ten panel dwufunkcyjny, wygaszony, shift by wire, ambientowe oświetlenie, kolor tego ambientowego oświetlenia oczywiście można zmienić, podłokietnik. Zamsz, skóra, skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją, nagłośnienie Harman Kardon, progi, ładne nakładki na progi, kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia, dwa isofiksy po bokach, podłokietnik, kanapa dzielona czterdzieści dwadzieścia czterdzieści. Tutaj nawiew dla pasażerów z tyłu z regulacją temperatury, dwa, I S O, dwa gniazda zasilania U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, jedno jest tutaj, drugie jest tu. Sufit czarny. Elektryka klapy bagażnika, inteligentna elektryczna klapa bagażnika, czyli można podejść do zamkniętego samochodu z kluczykiem, ta klapa się otworzy. I dużo miejsca w środku. Naprawdę dużo miejsca. Deska z perspektywy pasażerów tylnej kanapy. Klamki podświetlane. Fotel pasażera również elektryczny. Tutaj co prawda nie ma tylu płaszczyzn co u kierowcy, ale jest elektryczny. Również podgrzewany.
I te cyfrowe zegary pod jedną taflą szkła, zakrzywione cyfrowe zegary pod jedną taflą szkła. Jak Wam się podoba? Wersja G T Line w kolorze Splash Lemon z czarnym dachem. Czarny dach idealnie komponuje się z tymi wstawkami, one fajnie ko-, kontrastują do tego koloru. Może jeszcze ściągniemy tą kokardę na chwilę. Zrobimy jeszcze jedną rundkę bez kokardy. Oświetlenie LEDowe. Felgi osiemnaście cali. I ładne logo G T Line. To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Wesołych świąt i do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.